Strony Kirinise i Saba miała niedawno debiut. Saba, czyli dawniej Góra. I powiem tak, na Twitterze się dzieją bardzo ciekawe rzeczy. Poza tym, że ludzie są wielce zaskoczeni, że jej nowy model również jest taki, jaki jest. Mimo że wszystkie jej modele są mniej lub bardziej w stronę loli niż w stronę innego typu modelu. Ale i tak najdziwniejsze jest to, jak ludzie się spruli o brzuch. O to, że postać może pokazać brzuch. Jakby naprawdę? Po pierwsze, czy ci ludzie nie wychodzą, nie wiem, na plażę, na dwór, gdziekolwiek? Nie wiem, nigdy nie widzieli dziecka w stroju kąpielowym, dwuczęściowym? Po drugie, musieliby być naprawdę jebnięci, żeby pokazanie brzucha uważać za coś ero. Ponieważ to nie jest zdecydowanie normalne, żeby pokazanie brzucha z góry oznaczało seksualizację. To z tobą jest wtedy coś mocno nie tak. Po trzecie, zauważyłam, że jeśli chodzi o konta, które z góry uważały wszystkich jakby fanów Saby za pedo i najgłośniej się pruli o jej model, o jej wygląd, to zawsze później Twitter wrzucał ich brudy, że postowali nielegalny content, mam na myśli popełniali realne zbrodnie przeciwko dzieciom i myślę, że to dość dużo mówi. Jeśli ktoś cię wyzywa od pedo, bo lubisz loli w anime, lubisz loli jedynie w fikcji, to znaczy, że on coś ma za uszami i że on nie potrafi tej fikcji rozróżniać. No i jakby moje zdanie w tej dziedzinie się nie różni. Dalej nie uważam, żeby czytanie mang, które zawierają w sobie loli, albo lubienie VTuberów, którzy mają akurat loli model, od razu cię naznaczało pedo.
Tak samo jak czytanie jedynie gore mang, czy oglądanie Hannibala Lectera parę razy nie czyni cię od razu, nie wiem, psychopatą, mordercą i kanibalem, co nie? Po prostu lubisz taki content. Ale nie oznacza to, że chcesz to zrobić w prawdziwym życiu. W mojej opinii fikcja jest po to, żeby móc legalnie zrobić najgorsze możliwe rzeczy i najgorsze możliwe zbrodnie przeciwko ludzkości. Dopóki nie planujesz tego wprowadzić w życie, jest okej. Taka jest moja opinia. Ponieważ fikcja to fikcja, a prawdziwe życie to prawdziwe życie. I każdemu przyda się czasami wyjść na dwór, pójść na plażę i zobaczyć, że dziecko w dwuczęściowym stroju kąpielowym nie jest tak seksowne, jak wam się wydaje. Już pomijając, że dalej z jakiegoś powodu na plażach roi się od zupełnie nagich dzieci. Dlaczego, nie mam pojęcia, ale tak jest. Więc fakt, że Saba pokazała brzuch na swoim live'ie debiutowym, to jest wasz największy problem. Jeśli chcecie faktycznie ratować dzieci, to wytłumaczcie matkom, żeby nie puszczały swoich bachorów nago na plażę.